Cześć kochani! Kilka dni temu dostałam nagrania z Life Balance Congress, więc dziś będzie pierwsza część relacji z tego wydarzenia. Wykłady podzieliłam na kilka kategorii, tak aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Dziś będzie głównie o przekonaniach, działaniu, pracy nad sobą, pracy z podświadomością i takiej szeroko pojętej radości z życia. Także zapnijcie pasy, bo przygotowałam kopalnię wiedzy, naprawdę same perełki, takie game changery. Natomiast zanim przejdę do części merytorycznej, to chciałabym jeszcze parę słów o samym evencie. Nie chcę cukrować, bo jeśli mam być szczera, to o ile ta część właśnie wykładowa była dla mnie wow, to reszta wydarzenia, no, odrobinę mnie rozczarowała. Tak więc, żeby rzetelnie podejść do tej całej serii, chcę też opowiedzieć i o tym moim małym rozczarowaniu. Nie jako krytykantka, ale jako naprawdę taki zdrowy feedback, bo kto wie, może to nagranie trafi kiedyś w ręce organizatorów, także why not? Tak więc moim pierwszym rozczarowaniem było jedzenie na evencie. Bardzo lubię w tym kongresie to, że twórca, czyli Kamil Sikora, czyli pomysłodawca całego eventu, lubi pracować na skrajnościach. I dzięki temu jest praktycznie 100% szansy, że każdy uczestnik tego eventu znajdzie treści dla siebie i wyjdzie stamtąd po prostu z jakąś wartościową dla niego wiedzą, no i z poszerzonymi oczywiście horyzontami. Także rewelacja. No i mieliśmy osoby, które mówiły o diecie roślinnej i z drugiej strony mieliśmy osoby, które mówiły o diecie keto. Także no baja, nic dodać, nic ująć, o zdrowiu będzie też następny odcinek, także na razie tego tutaj nie poruszam. No ale w strefie gastro to jest po prostu, ta zasada już nie obowiązywała. I o ile w zeszłym roku były owoce i warzywa i w ogóle to było super, bo to było sprzedawane na sztuki i na przykład można było sobie kupić całe mango i dostawało się je pokrojone na kawałki, albo awokado, albo papaję. No genialne to było, po prostu ja się zażerałam mango i awokado. A w tym roku była tylko jakaś smutna sałatka owocowa, gdzie 70% owoców z niej to ja nie lubiłam, no także Lipton. A druga opcja jedzeniowa to było jakieś wege żarcie, jakieś sałatki, indyjski dal, zupa z marchwi, coś z burakiem, jakieś trio buraczane. Jakby spoko, ale po prostu nie za taką kasę. Absolutnie nie mam już problemu z wydawaniem pieniędzy na jedzenie, bo kocham jeść i kocham dobrze jeść. Ale mam problem, i uważam, że bardzo słuszny, z wydawaniem pieniędzy na jedzenie tego niewarte. Także nope. Natomiast jest na pewno ogromny plus tego wszystkiego, bo pobliska Żabka chyba zrobiła swój rekord w tym dniu, <laughs> także jedzenie naprawdę 1 na 10. Nie chcę być jakaś tutaj, wiecie, ale naprawdę. Po prostu nie było co zjeść, a wydarzenie trwało 3 dni, od 8 do 22, no także wiecie, no słabiks, no nie, po prostu nie. Następna sprawa to brak miejsca do siedzenia. Przerwa między wykładami a koncertem trwała około 45 minut do takiej godziny.
No i w tym czasie można było sobie pochodzić po targach. O tym zresztą będzie w następnym punkcie. No ale ileż można chodzić po tych targach przez 3 dni, ileż tych kółek można tam zrobić. Także naprawdę parę dodatkowych leżaków, czy krzeseł, czy jakichś ławek w tej strefie gastro zrobiłoby wielką różnicę, bo po prostu czułam się fizycznie zmęczona. Rozczarowanie numer 3 to targi szamańskie, bo tego się po prostu nie da inaczej ująć. To jest dla mnie chyba największy dramat tego wydarzenia. Zresztą Stanowski zrobił bardzo dobre podsumowanie tego targowiska. Jeśli ktoś jeszcze nie oglądał dziennikarskiego zera o Life Balance Congress, to naprawdę serdecznie polecam, bo warto spojrzeć na wszystko zawsze z wielu perspektyw, po prostu mieć szerszy horyzont. No ale co do tych targów, co tu dużo mówić. Jak dla mnie, jeśli ktoś sprzedaje energię w słoiku albo usługi uzdrawiania na odległość, albo no nawet czytanie z dłoni, no nie, no dla mnie po prostu nie. Jakby było paru spoko wystawców, ale raczej 90% to dla mnie była istna banda oszustów, która sama nie wierzyła w to, co sprzedaje i chyba dla mnie to było najgorsze, ale po prostu przyjechali na taki event, żeby nakręcić sobie sprzedaż. Mega mnie też zbulwersowało to, że było kilka stoisk z odzieżą i of course wszystko poliestrowe szmaty. I to naprawdę za gruby hajs, także Na całym Life Balance Congress mówimy o naturze, o powrocie do siebie, o dbaniu o planetę, a tu poliester, no <laughs> seriously. No i ostatnie rozczarowanie, ceny. Boże, ja cię kręcę, ja wiem, że na targach jest drożej, ale no nie aż tak, to jest kosmiczna przebitka. Bardzo mi się to po prostu nie podobało i mam nadzieję, że w przyszłym roku naprawdę coś zmieni się w tym temacie. I z moich narzekań to tyle. Przynajmniej na ten moment nie przychodzi mi nic więcej do głowy. Jeśli jeszcze coś sobie przypomnę, to dogram po prostu w następnym odcinku. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o tym i czy oglądaliście na przykład Stanowskiego, jego recenzję, jakie jest wasze zdanie o tym evencie, biorąc pod uwagę to, co słyszy się też w internecie. Może sami byliście na tym evencie. Jestem też ciekawa waszych komentarzy. Wrzucę opcję tutaj dodawania komentarzy zarówno na Spotify, zachęcam też do dodawania komentarzy na YouTube i oczywiście do zostawienia oceny oraz subskrypcji. I serio, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to po prostu shame on you. Energia w słoiku jest bardzo rozczarowana waszym zachowaniem. No dobrze, a teraz już zaczynamy i lecimy z tematem. Zacznę od osoby, którą wydaje mi się, że każdy z Was zna, albo przynajmniej duża większość z Was. I sama zaczynałam kodować swój umysł z jej książkami, których ma już z tego, co wiem, ponad 100. Jest to Beata Pawlikowska. Na Life Balance Congress jej wykład nie do końca ze mną rezonował, ale jak przesłuchałam sobie to nagranie jeszcze w zaciszu domowym, to naprawdę doszłam do bardzo ciekawych wniosków. Numer 1. Nie rozwiążesz problemu świadomością, która go stworzyła. Nasz umysł to jest jakaś tam szufladka i my do tej szufladki wkładamy bardzo dużo rzeczy, przekonań, marzeń, problemów i z tej szuflady czasem się już po prostu wysypuje. I dzięki temu wykładowi zrozumiałam, że my nie chcemy ciągle transformować swojej szufladki, czyli robić tam porządków, No bo tych rzeczy jest po prostu tam za dużo i nie da się z taką ilością rzeczy chować tego porządku. Trzeba otworzyć nową szufladę, stworzyć nową świadomość od zera i do tej nowej świadomości wkładać tylko te wybrane, potrzebne nam rzeczy, stworzyć siebie na nowo. Myślę, że każdy z nas ma czasem takie ssące uczucie gdzieś w mostku, czy tam gdzieś w okolicy brzucha, jakieś takie przeogromne pragnienie, gdzie nawet nie do końca wiemy, skąd jest to pragnienie w nas i co ono oznacza. Nie umiemy go nazwać czy zdefiniować. I jedyne, co wiemy, to, że bardzo chcemy za tym pragnieniem podążać. Ja też tak miałam i czasem mam do tej pory takie właśnie uczucie, że do czegoś mnie ciągnie, ale sama jeszcze nie wiem, co to jest. I tak było z moją zmianą miejsca zamieszkania, bo dobrze mi się żyło we Wrocławiu, ale czułam w sobie, że coś jest po prostu nie tak, że miasto, choć wspaniałe, to naprawdę mnie przytłacza, że nie jest dla mnie właśnie taki miejski styl życia. I kiedy wyprowadziliśmy się do brzegu, choć na początku bardzo nie chciałam i zapierałam się rękami i nogami i płakałam, że nie i w ogóle jak ja tu będę żyła, to w momencie, kiedy faktycznie się tutaj przeprowadziliśmy, to poczułam taką ulgę, że to jest po prostu nie do opisania. I to ssące uczucie w brzuchu zniknęło, a ja jak taki puzzle po prostu w końcu się dopasowałam. I to uczucie jest wspaniałe. Poczułam, że znalazłam swoje miejsce. I czy to jest miejsce na zawsze? Nie wiem, ale na ten moment czuję się tutaj bardzo dobrze, bardzo bezpiecznie, na swoim miejscu. Tak więc obserwuję siebie i czekam na ewentualne dalsze instrukcje. Drugi wniosek z tego wykładu jest taki, że czasem warto opróżnić tą szufladkę, odwrócić ją do góry dnem i zapomnieć o wszystkim, co do tej pory się nauczyliśmy o świecie, albo o ludziach wokół nas, albo o społeczeństwie. Bo my się składamy z bardzo wielu warstw, jesteśmy jak taka, wiecie, cebula. Każda warstwa to jest przekonanie. Przekonanie, że musimy żyć w dany sposób, że musimy się zachowywać w dany sposób, czy być konkretną osobą, czy być z konkretną osobą. A prawda ukrywa się głęboko pod tymi wszystkimi warstwami, które rok za rokiem nakładamy na siebie. Więc warto przekopać się przez te warstwy i dojść do siebie, do tej esencji, dowiedzieć się, kim my jesteśmy pod tymi wszystkimi założeniami, po prostu kim my jesteśmy pod tym wszystkim, jakie mamy pragnienia, jakie mamy marzenia, jaką osobą jesteśmy i jaką osobą chcemy się stać, jaką chcemy mieć dla siebie przyszłość, ale taką naprawdę, naprawdę dla siebie, a nie to, co dziś uważamy, że jest naszym przeznaczeniem. Bo my nasiąkamy myśleniem naszej cywilizacji i uznajemy, że pewne aspekty są ważniejsze od innych, że dana praca jest bardziej pożądana, że ten konkretny typ mężczyzny będzie dla nas lepszy, bo nam tak babcia powiedziała na przykład, że przebywanie w określonych warunkach jest dla nas bezpieczniejsze i tak dalej. Gdybyśmy patrzyli na świat, mając w sobie przekonanie, że nie ma rzeczy niemożliwych, to byśmy ich po prostu od tak dokonywali. Bo raz za razem podejmowalibyśmy próbę, a do tego potrzeba tylko jednego założenia. Never give up, nigdy się nie poddawaj. Bo nawet gdyby porażka goniła porażkę, to wiedzielibyśmy, że wszystko jest możliwe i byśmy się nie poddawali. A my mamy wgrane te automaty mówiące, że nam się nie uda, że skoro tylu osobom się nie udało, to dlaczego ty masz być lepszy? Kim ty jesteś, żeby osiągać takie rzeczy? I zakrada się syndrom ofiary, a nawet czasem syndrom oszusta i wiecie, dupa. Wpełzamy z powrotem do tej starej szuflady przekonań i godzimy się z rzeczami. I autopilot, pewnych rzeczy się nie da zmienić, nie da się naprawić, to nie jest możliwe, nie ma sensu, nie opłaca się, nie warto, za ciężko, po co ci to i tak dalej. I Pawlikowska radzi, znajdź w sobie te przekonania, które ograniczają twoją możliwość podjęcia działań i zamień je na nowe przekonania o tym, że dla ciebie wszystko się wydarza, że tobie wszystko się uda i że ty możesz wszystko osiągnąć, że tobie na pewno się powiedzie. O tej zmianie przekonań mówiła jeszcze druga prelegentka, Ewa Malik. Moje naprawdę największe zaskoczenie tego eventu, oczywiście pozytywne. No genialna babka. Miałam okazję też z nią porozmawiać, tak real porozmawiać, stanęłyśmy sobie na boczku i mogłam zadać jej naprawdę takie pytania, które pomogły mi gdzieś później połączyć wszystkie kropki. Większość osób po prostu podchodziła do danego prelegenta i robiła sobie z nim fotę i tyle, cześć czapka, a mnie wykład Ewy naprawdę tak głęboko poruszył, że chciałam z nią o tym szerzej porozmawiać. To była naprawdę cudowna rozmowa i jestem <laughs> ogromnie wdzięczna i szczęśliwa. I Ewa powiedziała mi jedną niesamowicie istotną rzecz, że mądrość nie przychodzi z wiekiem i doświadczeniem, że mądrość przychodzi z refleksji nad tym doświadczeniem. No so true! Bo można przez lata powielać te same schematy i walić po prostu głową w mur i narzekać, że boli. I tkwić w wiecznym oczekiwaniu, że ktoś przyjdzie i nam coś da, i nam coś pomoże. I będziemy czekać na odpowiedni moment, warunki, szanse i ciągle odkładać to życie i tkwić stale w syndromie ofiary. Albo można wziąć na klatę ten bagaż swoich doświadczeń, ten plecak kamieni, który nosimy na plecach przez całą naszą wędrówkę w tym życiu i zdecydować, które kamienie z tego plecaka wyrzucić, zostawić za sobą i iść przez resztę trasy po prostu lżej, łatwiej, przyjemniej. Można pochylić się nad każdym doświadczeniem i wyciągnąć z niego wniosek i tylko ten wniosek ze sobą nieść, a nie całe doświadczenie. Niektórzy ludzie <laughs> niosą ze sobą 30-litrowy plecak pełen kamieni, które wiecie, nazbierali przez całe swoje życie. Nic więc dziwnego, że mówią, że życie jest ciężkie. Jak więc podjąć refleksję nad swoim doświadczeniem? Wiecie, dużo osób mówi o tym, że trzeba zmieniać przekonania, że trzeba pracować nad sobą, ale mało kto mówi jak. A więc jak? Zmieniając perspektywę postrzegania świata. Musimy nabyć nową, poszerzoną. I chciałabym, abyś teraz, gdziekolwiek jesteś, rozejrzał się po pokoju, po tramwaju, gdziekolwiek mnie w tym momencie słuchasz. Rozejrzyj się, policz, ile czarnych elementów widzisz. Tak szybko policz mniej więcej Jakie rzeczy po prostu wokół siebie dostrzegasz, jakiegoś, nie wiem, psa, okładkę książki, kubek, napis. Tak na szybko. I okej, masz? Już? Policzyłeś? To powiedz mi teraz, ile zielonych elementów widziałeś? Ale co? Jak? Zielonych? Przecież mówiłeś, żeby szukać czarnych. A no właśnie. Tak więc patrząc wyłącznie na to, co nie działa, co wymaga naprawy, obserwując brak, nigdy nie dostrzeżemy nowej perspektywy. I tak tworzą się nowe założenia, nowa świadomość. To jest krok drugi tej całej zmiany. Zadawanie odpowiednich pytań. Nie bać się pytań, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto zna odpowiedź. Więc jeśli uważasz, że się nie da, to znajdź kogoś, kto ci powie jak. Jak to zrobić? Dlaczego tak? Jak poprawić to czy tamto? Jak się nie poddawać? Jak się motywować? Co wspomaga proces? Ile, co, gdzie, jak, po co, gdzie, dokąd? Szukaj inspiracji w książkach, w nagraniach, w osobach i w ten sposób dowiemy się, kim chcemy być, czego chcemy doświadczać i jakie życie prowadzić. I notuj to wszystko, bombarduj się tą treścią, po prostu twórz nową świadomość, tą nową szufladkę i do niej wkładasz tylko to, co faktycznie chcesz tam umieścić. W ten sposób przestaniesz skupiać swoją uwagę, swój strumień myśli na niesprzyjających Ci przekonaniach. Po prostu zainwestuj swój czas, swoje myśli w coś nowego, w coś innego. Nie wal już bezsensownie głową w mur, po prostu poznaj jego strukturę, jego słabe, mocne strony, a będziesz wiedzieć, jakich narzędzi użyć, aby ten mur po prostu rozwalić po linii najmniejszego oporu. No a wiecie, później już jest tylko wytrwałość i wytrwały to i kamień ugotuje, czy coś. Nikt nie rodzi się idealny, nikt nie rodzi się poliglotą czy wybitnym atletą. Możemy mieć większe bądź mniejsze predyspozycje do robienia pewnych rzeczy, ale ostatecznie to dyscyplina, konsekwencja i wytrwałość pozwala nam osiągnąć wybitność. Nikt nie idzie na pierwszy trening i po prostu nie wali od razu rekordu świata. Trening za treningiem, krok za krokiem, zmiana za zmianą. Na początku udajesz, że umiesz coś robić, próbujesz i robisz to tak długo, aż faktycznie się tego czegoś nie nauczysz. I to jest chyba trochę tak jak z zasypianiem, że kładziesz się, zamykasz oczy i udajesz, że śpisz i w końcu udaje ci się, zasypiasz. I kolejna prelegentka, Ania Skura, uświadomiła mi, że aby nauczyć się robić ten pierwszy krok i później krok za krokiem, to należy odcisnąć sobie na podświadomości jedno bardzo proste założenie, że nic nie jest stałe, że wszystko jest zmianą. I nie ma sensu przyzwyczajać się do rzeczy, osób, do stylu życia. Nasza głowa bardzo szybko się adaptuje, bardzo szybko się przyzwyczaja i dostosowuje i jednocześnie nie chce zmian. System obronny naszej podświadomości, czyli nasze ego, wybitnie chroni nasze przekonania i blokuje nas przed nowym. No bo mamy takie założenie. I aby ego było naszym przyjacielem, naszym sprzymierzeńcem, a nie sabotażystą, należy to założenie zmienić. Wszystko jest zmianą i zmiana jest dobra. Wówczas nasz autopilot będzie pracował zupełnie inaczej i w sytuacji wymagającej od nas podjęcia działania będzie nas motywował, zamiast szukać po prostu kolejnych wymówek i istotnie logicznych argumentów, aby tego działania nie podejmować. Bo będąc w podeszłym wieku, każdy z nas chce powiedzieć sobie, takie życie sobie wykreowałem, a nie do takiego życia się przyzwyczaiłem.
Dzięki wykładowi Ani zainspirowałam się także do takiej większej życiowej uważności. Od jakiegoś czasu zaczynam zmieniać też swoje podejście do manifestacji, bo pracuję z prawem założenia w zasadzie już 2 lata i po prostu zaczynam więcej widzieć i nie tylko sposobów i efektów, ale także ogromu frustracji osób, które próbują świadomie manifestować. Dlatego pragnę, aby ta manifestacja to nie był sposób na problemy, na rozwiązywanie tych problemów, ale aby manifestacja była na życie, for life, jako sposób na życie. Ten świat manifestacji bardzo dużo mówi o ignorowaniu świata 3D, czyli tego świata zewnętrznego, o tym, aby trwać w swojej głowie, w scenie końcowej i nie zauważać świata. I okej, to daje efekty i to sprawdzi się i dostaniemy w efekcie to, czego chcemy, ale kurczę, życie płynie. I może nam koło nosa przejść masa wspaniałych momentów, możliwości szerszego zrozumienia siebie, swoich potrzeb, nabycia nowych doświadczeń, czy pozbycia się tych kamieni z plecaka, jakiegoś odetchnięcia, nabrania dystansu. A uważam, że to jest niezwykle cenne i to da nam jeszcze lepsze owoce, aniżeli skupienie się na jednym celu. Takie wiecie, widzenie peryferyjne zamiast tunelowego w jednym kierunku. Każdego dnia mamy 86 400 sekund. No i wiadomo, 7 godzin na sen, czyli zostaje 61 200 sekund w ciągu dnia do wykorzystania. I tutaj moje pytanie i pytanie Ani, jak wygląda Twój dzień? Na co wydajesz te swoje sekundy? Ile czasu spędzasz w internecie? Ile czasu bezsensownie scrollujesz? Ile czasu spędzasz z ludźmi, których ledwo tolerujesz? Ile z tego czasu marnujesz na rozmowy o innych lub na obgadywaniu innych? Zrób sobie dzienny bilans i po prostu bądź uważny. Sama czasem przyłapuję się, ile rzeczy robię na autopilocie, że idę gdzieś zamyślona, w swojej głowie, pochłonięta jakąś gonitwą myśli, zamiast skupić się na tu i teraz. Jejku, świat jest taką eksplozją smaków, dźwięków i zapachów, że naprawdę nie warto marnować swojego czasu. Pamiętam w ogóle, jak pracowałam jako customer service w takiej jednej firmie. To była w ogóle praca zaraz po studiach, bardzo się z niej cieszyłam. No bo pierwsza biurowa, stabilne godziny, 8-16, także wiecie, regularny grafik. I także to był taki haust powietrza, taka świeżość, taka zmiana. No i cyk, rutyna, autopilot. A my wszyscy dążymy do tego, żeby coś się stało rutyną. Jak idziemy do nowej pracy, to chcemy się szybko wszystkiego nauczyć, nowych obowiązków, procesów, żeby się nie stresować i móc sobie z łatwością wykonywać swoją pracę. I ja też tak miałam. Bardzo się stresowałam zmianą pracy. Chciałam maksymalnie szybko się nauczyć, przyuczyć, po prostu być ekspertem i z łatwością wykonywać te swoje obowiązki. A dziś mówię, pokochaj zmianę, pokochaj proces, bo tu i teraz jest tylko przez chwilę. Rutyna jest jakimś takim naturalnym efektem, biegłość przychodzi z czasem, więc pokochaj proces. Daj sobie kredyt zaufania, nie stresuj się, daj sobie poczuć nawet te wszystkie emocje. I ta praca to był dla mnie taki naprawdę trening życia hardcore, jeśli chodzi o samą pracę.
Bo cold call i tak dalej, jakby dużo by mówić, no naprawdę mnie to stresowało. Ale po tej pracy już nic nie było dla mnie stresujące. <laughs> Nie dlatego, że nauczyłam się jakichś czynności i później już miałam w małym paluszku pracę i potem robiłam to samo, bo nie. W każdej pracy uczyłam się od zera nowego procesu, zupełnie nowych rzeczy. Ale wtedy zmienił mi się mental. Ja pokochałam zmianę, pokochałam być tu i teraz i nauczyłam się zarządzać stresem, nauczyłam się uwalniać emocje i kochać tu i teraz. I o tym jest te 61 200 sekund. O tobie, że możesz iść do pracy na 8 godzin i nienawidzić każdej sekundy. Nie lubić tych czynności, które wykonujesz w pracy, nie lubić ludzi, narzekać. Więc jeśli odejmiesz od tych 24 godzin 7 na sen i jeszcze 8 na pracę, której nie lubisz, to zostaje Ci 9 godzin, czyli 32 400. Tyle zostaje Ci odjąć jeszcze, powiedzmy, jakiś dojazd do pracy, później odjąć zakupy, przygotowywanie obiadu. To ile Ci zostaje czasu na życie, na przyjemność, na radość, na satysfakcję, na jakiś relaks czy pasję? Naucz się czerpać korzyści z tego, co masz teraz. Naucz się być wdzięcznym za to, co Cię otacza. Naucz się czerpać przyjemność, wykonując tę prozę życia, bo to jest nowa szufladka, to jest nowa świadomość, to jest patrzenie na te zielone elementy, zamiast ciągłe obserwowanie czarnych. Bo wraz z tą świadomością w końcu przychodzą zmiany. I usłyszałam kiedyś piękny cytat, który uważam, że bardzo dobrze podsumuje to wszystko. Radość nie sprawia, że jesteśmy wdzięczni. To wdzięczność sprawia, że jesteśmy szczęśliwi. Amen. I to nie jest też tak, że będziemy afirmować i nagle wszystko, co chcemy, magicznie po prostu pojawi się w naszej rzeczywistości. To jest bardzo mocne uproszczenie całego procesu manifestacji. My musimy stać się tą osobą, która ma to, czego my chcemy. I jak my staniemy się tą osobą, to wtedy przyjdzie do nas wszystko, czego chcemy. Więc jeśli dziś obserwujesz brak w jakimś obszarze twojego życia, to najpewniej obserwujesz go dlatego, że coś w tobie blokuje cię przed rozwojem tej części twojego życia. Jakiś system obronny twojej podświadomości działa na autopilocie i blokuje dostęp do realizacji marzeń. Kolejny prelegent, Anatolij Kruglow, mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałam, powiedział podczas swojego wykładu takie słowa. Gdybym mógł kopnąć w tyłek człowieka, przez którego nie zrealizowałem swoich marzeń, to przez rok nie usiadłbym na tyłku. My bardzo często lubimy obwiniać cały świat i ludzi na nim za swoje porażki i niepowodzenia, a pierwszym i najważniejszym etapem wyjścia z syndromu ofiary, czyli z tego miejsca, gdzie jesteśmy życiową marionetką, jest uświadomienie sobie, że to my jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie, za to, co było, za to, co jest i za to, co będzie. Tylko i wyłącznie my. Więcej o samym syndromie ofiary znajdziecie w odcinku Syndrom ofiary oraz w moim e-booku Manifestacja, który serdecznie polecam. Kto nie potrafi kreować własnej rzeczywistości, będzie pionkiem w czyjejś grze. Przepiękne słowa. To jest czysta fizyka. Wszystko jest energią. Jeśli jesteś życiową marionetką i emanujesz na zewnątrz wyłącznie lękiem, wstydem, gniewem, I przede wszystkim dumą, to zawsze taką energię będziesz zapraszać do siebie. Stań się więc kreatorem, wejdź w rolę twórcy swojego życia i dostrój się do energii tego, czego pragniesz, a później obserwuj, jak to samo zmierza w twoją stronę, naturalnie i bez wysiłku. Duma bardzo blokuje dostrzeżenie rzeczy z innej perspektywy. To niski poziom świadomości, to energia braku, po prostu energia ciężka do życia. I powiem Ci teraz coś, co mnie bardzo pomogło otworzyć oczy. Jeśli kurczowo trzymamy się tego, co znane, pewne, komfortowe, to ryzykujemy znacznie więcej. Ryzyko jest dużo większe niż kiedy idziemy na całość, czyli stawiamy na szali wszystko, co do tej pory znaliśmy. A wiecie dlaczego? Bo w pierwszym przypadku do stracenia mamy tylko przeszłość, naszą rutynę, nasze tak zwane ciepłe papcie. A w drugim przypadku do stracenia mamy całe swoje życie. Ocean możliwości, marzenia, doświadczenia, całą wspaniałą przyszłość. Ale żeby to zrozumieć, to głowa się musi zmienić. I jak ułoży się głowa, to po prostu ułoży się wszystko. Tak więc czego pragniesz od życia? To pytanie jest już tak utarte i tak sztampowe, a jednak dalej bardzo wiele osób nie zna na nie odpowiedzi. Czego chcesz doświadczać? Ta sama historia. Opowiem Wam jeszcze jedną historię, tak powolutku już kończąc ten odcinek. Leo Moss, którego niestety nie mogłam oglądać live, ponieważ to był ostatni <laughs> wykład na Life Balance i już musiałam wracać do domu, ale obejrzałam sobie właśnie później na nagraniach. Opowiedział przepiękną historię, która w mojej opinii idealnie łączy to wszystko, co dziś Wam powiedziałam. Wyobraźcie sobie lwa w swoim naturalnym środowisku. Taki piękny, dostojny lew, jego bujna grzywa powiewa na wietrze. Po prostu niesamowicie silne, potężne zwierzę. I jest wolny, biega sobie, żyje pełnią życia, jest szczęśliwy, po prostu ach, czuje się cudownie. I nagle lotka ze środkiem usypiającym, ludzie zabierają lwa z tego jego naturalnego środowiska i umieszczają go w zoo. Lew dorasta, jest dobrze karmiony, ma swój wybieg, jest okej, żyje dobrym życiem. Przyzwyczaja się i uczy się też być szczęśliwym. Po latach w zoo zachodzą zmiany i już powiedzmy bez znaczenia, co tam się dzieje, ale zapada decyzja o uwolnieniu zwierząt. Lew staje się wolny. Znów znajduje się na otwartej przestrzeni, w swoim naturalnym środowisku, jednak nie może się odnaleźć. Inaczej się zachowuje. Jest ostrożniejszy, trochę nieśmiały, przestraszony. Z czasem jednak powraca do siebie i uczy się na nowo cieszyć tą wolnością. I my jesteśmy dokładnie jak ten lew. Jako dzieci jesteśmy radośni, a naszym jedynym pragnieniem jest zabawa, chęć doświadczenia świata, przyjemność.
I cyk. Dojrzewanie, nauczyciele, rodzice, którzy mówią, że życie nie składa się tylko z przyjemności. Obowiązki, praca, więcej obowiązków, więcej pracy, nakazy, zakazy, ramy, szufladki, schemat, rutyna. <laughs> Można oszaleć. I zamykając się w tej klatce, tracimy ogromną część naszej osobowości. Ogromnie dużo tej radości życia, gubimy się w tym pędzie i ze strachu przed nieznanym dopasowujemy się. Jest jak jest. Nie da się, nie umiem, nie chcę, boję się, od jutra zacznę. I przebudza się tylko jakaś część z nas. Także bardzo się cieszę, kochany słuchaczu, że ty należysz do tej grupy osób przebudzonych. I być może teraz jesteś jak ten lew, niepewny, zagubiony, zlękniony. To wiedz, że masz w sobie moc, masz w sobie marzenia i jesteś dziką, nieokiełznaną energią. Odzyskaj fragmenty samego siebie, zrzuć te warstwy przekonań, które blokują twoją wolność. Kim jesteś pod tym strachem i dumą? Gdzie jest twoje wewnętrzne dziecko, które pałało radością i miłością do świata i z ufnością przyjmowało wszystkie niespodzianki? Im więcej tych kamieni wyrzucisz ze swojego plecaka, tym szybciej staniesz się sobą i tym szybciej nastąpi to przebudzenie, ta zmiana, transformacja twojej świadomości. Manifestacja to jest przejawianie się, stawianie się do życia. Staw się więc do życia z odwagą. Manifestujemy na zewnątrz wyłącznie to, co mamy w sobie. Zacznij myśleć i zachowywać się jak osoba, którą pragniesz się stać. Zacznij być sobą, bo wszyscy inni są już zajęci. Z tej strony Marlena Wojszczyk, a to był 26 odcinek podcastu Masz tę moc, manifestacja życia.